Jest wiele stanów umysłu, które usiłuje się wytłumaczyć przy pomocy psychologii. Jednak kiedy dochodzimy do rozważenia, czym jest tak naprawdę smutek, to wytłumaczenie psychologiczne zupełnie tutaj nie wystarcza, ponieważ smutek dotyka największych głębi naszej egzystencji. Smutek tak naprawdę to jest coś, co dotyczy naszej duszy. Oto ogarnia nas smutek, kiedy tracimy bezpowrotnie kogoś i tu wchodzi żałoba, albo tracimy bezpowrotnie okazję, ponieważ upływają lata, a myśmy nie zrealizowali pewnych pragnień, pewnych marzeń albo pomysłów wychowawczych wobec naszych dzieci. I dlatego smutek jako stan naszej duszy jest możliwy do odwrócenia tylko w jednym przypadku. W momencie, kiedy my, uświadamiając sobie, że coś albo kogoś utraciliśmy bezpowrotnie, równocześnie wchodzimy w ścisłą relację z Jezusem, który może dać nam nowe życie, może dać nam nową nadzieję, może dać nam nowe otwarcie. I to powoduje, że widzimy w innej perspektywie to, co do tej pory wydawało się już bezpowrotnie utracone. Nawiązujemy nową łączność, nawiązujemy nowy kontakt, uzyskujemy nowe możliwości w miejsce tych, które kiedyś utraciliśmy. I to jest antidotum na prawdziwy smutek. Tak było w przypadku Nehemiasza, któremu wydawało się, że już nigdy nie wróci w ziemię ojczyste i nigdy już nie postawi swojej stopy w świątyni, która była zburzona. Stało się zupełnie inaczej.